Marek Klapa, Polskie Radio 24, a dzisiaj także w telewizji biznesowej. Bardzo serdecznie Państwa witam. Dzisiaj bardzo poważny temat, który myślę dotyka większości z nas, a jeśli nie, no to na pewno sporej grupy, ale zaraz te informacje zweryfikujemy. U specjalistki, psycholożka i psychoterapeutka Ada Jakimowicz jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobrze. Tematem dzisiejszej rozmowy jest FOMO. Czym jest ten skrót?
Mhm.
Rozszyfrujmy.
Tak, czyli lęk przed tym, że coś mnie ominie. Czyli fear, czyli zaczynamy od F, czyli ten strach, że coś co w naszej głowie, nadaliśmy temu sens, nadaliśmy znaczenie na naszej skali punktacyjnej od 0 do 10 jest na dziesiątce. No i teraz jakiś czas temu miałam taką rozmowę z dziennikarzem, który powiedział, że jak się zaczął wczytywać, to jest bardzo sprawa indywidualna i u każdego to może wyjść w inny sposób. I on opowiadał, że ma FOMO na te, jak są te paseczki informacyjne. Jak idzie do pracy i to cały czas czyta te paseczki, jest w pracy, ma kilka ekranów, jest w pracy i czyta, ale potem, więc zostało mi zadane pytanie, kiedy jest to w porządku, a kiedy już przestaje, jest dużym ograniczeniem. No i on właśnie
I do tego za chwilę dojdziemy. Ale to jest strach właśnie przed tym, że co nas ominie? Coś na ekranie, coś w telefonie, coś w życiu?
we wszystkich aspektach.
Okej.
Czyli jakaś wiedza, jakaś informacja. To może być na tle zawodowym, że jak wyjadę na urlop albo nie będę na danej konferencji, to ominie mnie spotkanie z ważną osobą. Jak nie zajrzę do telefonu, to może ominie mnie jakaś ważna informacja. Jest Black Friday zaraz. Jak nie zajrzę do telefonu, nie zobaczę, to może ominie mnie jakaś promocja. FOMO może być w każdym aspekcie naszego życia. Jak się nie dopytam dzisiaj mojego dziecka o coś, czyli jak nie będę cały czas w kontakcie, w relacji, to może, i teraz kto sobie coś wymyśli, ale może być na przykład to, że na tym etapie jego życia coś mnie bardzo ważnego ominie. To jest bardzo indywidualna kwestia i teraz ja radzę, żeby może tak, żeby taki może zrobimy test, żeby każdy sobie pomyślał, co dla niego jest ważne i się zastanowił, czy umie żyć bez tego.
Okej.
Ja na przykład sobie pomyślałam tak trochę o sobie, ja bardzo lubię kupować ubrania. Więc jak teraz jest właśnie ten Black Friday, to czy mnie nie ominie jakaś informacja o tym, że mogę sobie kupić w lepszej cenie. Niektórzy mają albo na przykład na tle psychoterapeutycznym, czyli gdzieś są jakieś informacje, gdzieś są może na przykład influencerzy, którzy dają mu jakąś pożywkę dla mojej ścieżki edukacyjnej i może czegoś nie zobaczę, może nie będę na bieżąco.
No właśnie, tutaj pojawia się jeszcze jedna rzecz, która przychodzi mi do głowy. Żyjemy w czasach rzeczywiście, kiedy jesteśmy 24 godziny na dobę online.
Jesteśmy.
Telefon często kładziemy na poduszce albo obok łóżka. Coraz mniej osób, tak wynika z badań, wycisza w ogóle powiadomienia.
Te powiadomienia nam przychodzą, my czasami nieświadomie włączamy kolejne powiadomienia i to już nie są tylko media społecznościowe, ale to jest sklep z ubraniami, to jest ulubiony portal informacyjny, to jest mniej lubiany portal informacyjny, czyli wszystko, co gdzieś przypadkowo kliknęliśmy.
Tak.
Tych informacji przychodzi cała masa. Jeżeli jeszcze dodam do tego bardzo ważny aspekt w życiu na przykład rodzica, czyli te dzienniki elektroniczne i nagle pojawia się informacja przez pomyłkę wpisana przez nauczyciela, że nieobecność dziecka, kiedy ja zawoziłem dziecko do szkoły, jak nieobecność?
Tak. Tak. Tak.
No nie dajmy się zwariować, ale chyba wszystko w tę stronę zmierza, że za chwilę zaczniemy żyć tylko i wyłącznie krótkimi komunikatami.
Ogólnie krótkie komunikaty powodują, że są dla nas interesujące. Były też ostatnio badania przeprowadzane, jak długo jesteśmy w stanie się skoncentrować. Jakiś czas temu to były 3 minuty, teraz już jest 30 sekund.
Mhm.
A powiadomienie w telefonie to jest jeszcze coś krótszego, więc to jest dla nas jakby nie dość, że informacyjnie jesteśmy dożywieni, to z drugiej strony dopaminowo jesteśmy dożywieni, a dopamina uzależnia.
Mhm.
Czym jest dopamina? To jest neuroprzekaźnik, który jakby czekamy na nagrodę, czyli a nagrodą w tym przypadku jest wyciągnięcie telefonu. A, okej. I to jest ta nagroda, że ja mam ulgę, że dostałam tą informację, zobaczyłam, sprawdziłam i teraz już jestem spokojna. I teraz jak były podawane te przykłady, ja sobie pomyślałam, ile osób ma zwierzęta w domu i zostawia kamery i równie uzależniające może być wyciąganie telefonu, żeby sprawdzić, co jest u tego zwierzaka, czyli czy może ja coś przeminę, ominie mnie jakaś informacja.
Mhm.
Próbuję podać jak największą skalę przykładów, żeby pokazać, że to prawdopodobnie dotyczy większości osób, bo to nie musi być tak jak jakby FOMO prawdopodobnie w większości osób kojarzy się z uzależnieniem od komunikatów social mediów.
Jasne, bardzo proszę. Mhm.
Ale to jest nieprawda, że to tylko tam się mieści.
A tak to nieraz jest definiowane, a tutaj się okazuje, że to jest szerokie.
Tak, tak, bo to jest prosty przykład.
Aha.
To jest tak samo jak, bo pokazuje nam się skrajności, to znaczy, że grupa, która jest najbardziej zagrożona, ale FOMO jest bardzo indywidualną sprawą, to znaczy, że dotyczy większości osób w kontekście jego prywatnych zainteresowań.
Mhm.
Giełda,
Mhm.
promocję już powiedziałam, ale w banku jakieś rzeczy. Mam na przykład pacjenta, który opowiadał, że on chronicznie ogląda, gdzie w banku może przerzucać pieniądze, bo gdzieś jest lepsza prowizja dla niego, marża. Więc to jest bardzo, bardzo taka powiązane z tym, co dla nas w tym momencie jest najbardziej interesujące bądź ważne.
Okej. I mamy do czynienia z mechanizmem uzależnienia. Tak powinniśmy to nazwać.
Tak, tak, tak.
No właśnie, mechanizm uzależnienia, czyli Coś, z czego wychodzi się bardzo trudno. I doskonale wiemy, że na przykład uzależnienie od palenia papierosów powoduje, że no, mogą się pojawić różnego rodzaju schorzenia związane z układem oddechowym, układem krążenia.
Mhm.
Uzależnienie od alkoholu, no to też całe spektrum przeróżnych niepożądanych skutków takiego uzależnienia.
Tak.
Uzależnienie od hazardu to już też bardzo poważna kwestia.
Właśnie to, co
Boję się zapytać, z jakimi konsekwencjami wiąże się FOMO?
wszystko to, co zostało wymienione, bo takie, to, co pan powiedział, to jest, my już to znamy, oswoiliśmy się i jakby wiemy, co jest konsekwencją dla wątroby, dla ciała, dla zerwania relacji.
Mhm.
I teraz, czyli znamy efekt. I FOMO, czyli to indywidualne uzależnienie od komunikatu, od tego, że jakby od tej myśli, która nas dręczy, że czegoś nie będziemy wiedzieć, bo ten tok myślowy, który mamy w naszej głowie, on działa jak taki chomik i my łapiemy go, żeby się, a no tak, bo ja nie wiem. Ja się jakby, i za każdym razem sprawdzając to utwierdzam się w przekonaniu, że musiałem sprawdzić, żeby być spokojniejszym. I teraz każde uzależnienie oczywiście ma swoją konsekwencję. Ja bym się mniej skupiała na konsekwencjach, tylko bardziej na świadomości, że ja to mam. Bo jeżeli ja mam świadomość, że to jest ograniczające dla mnie, to jest ten przykład z początku, kiedy się FOMO zaczyna, kiedy się kończy, kiedy jest niebezpieczne i w momencie, kiedy to zdanie początkowe, to co mówiłam o tych paskach informacyjnych, to ten dziennikarz powiedział, że w momencie, kiedy wyjechał na wakacje, zrozumiał, że on też potrzebuje wejścia.
Mhm. Mhm.
To pojawił się uśmiech, pomyślałam sobie, że może pan ma podobnie.
Mhm. No mam trochę podobnie, ale troszeczkę z innym zakresem, na przykład z depeszami, które się pojawiają. Więc to też forma pasków informacyjnych, tylko w trochę innej częstotliwości, innej formie.
Tak. I w momencie, kiedy sobie zdajemy sprawę, że ja muszę zajrzeć do tego, ja muszę sprawdzić, to dochodzimy do pewnego rodzaju świadomości, czyli coś, co robimy automatycznie, zostaje już wyłapane przez nas i w tym momencie możemy coś z tym zrobić.
Aha.
Po pierwsze, zadajmy sobie pytanie, czy to nam służy, bo głowa powie na samym takim w automacie, no tak, no bo ja jestem poinformowany, wszystko jest w porządku.
Mhm.
Tylko teraz więc rozszerzmy skalę, rozszerzmy perspektywę. No dobrze, służy mi, jak idę do pracy, ale czy jak jestem po pracy też mi służy? Czy ja coś z tym komunikatem zrobię?
Mhm.
Jak jestem na urlopie, to coś mi służy? Wielu pacjentów też mówi, dobra, niedługo mam urlop, to nie będę musiał się tym zajmować, tylko urlop jest raz na jakiś czas. To tak jak sport, ludzie, którzy mówią, że uprawiają sport jeżdżąc raz do roku na narty.
Mhm.
To nie jest sport, to jest rekreacja właśnie uprawiana raz do roku, więc systematycznie raz do roku, ale nie systematycznie dodając do swojego dnia.
Mhm.
Więc jak już zobaczymy, wyłapiemy, mamy to w świadomości, że okej, ja to robię często, to sobie zadamy pytanie, czy mi to służy, czy dla mnie jest to dobre. No i teraz, czy mi to służy w relacjach, czy mi to służy w pracy? W pracy pewnie, jeżeli to jest na przykład ten newsletter, czy ten pasek informacyjny, no głowa powie, że tak. No więc pytanie, jak często jestem w pracy? Bo jeżeli ta praca jest 12 godzin w ciągu dnia, no więc jak ja 12 godzin w ciągu dnia będę to oglądał, to po tych 12 godzinach, jakkolwiek brzmi 12 godzin pracy, ale no niestety tak często jest, zróbmy coś dla siebie i postarajmy sobie odłożyć ten telefon czy tą dawkę komunikacji.
Mhm. Mhm.
I teraz znowu pojawia się pytanie, no ale to jest trudne. No przecież jeżeli ja przez 12 godzin coś robiłam, to teraz mam odłożyć telefon, mam nie sprawdzać, to wyznaczmy sobie mniejsze zadanie.
Mhm.
Na godzinę odkładam. Ja pamiętam też byłam na takich sesjach grupowych, gdzie poproszono nas, żebyśmy włożyli telefony do koszyka. No i na czas tej sesji to trwało 3 godziny, żebyśmy nie zaglądali. My rozmawialiśmy 40 minut o tym, że czy to na pewno zrobimy, czy to jest, ale jak dziecko zadzwoni, ale może mąż zadzwoni, a może z pracy zadzwonią.
Mhm.
Każdy ma swój argument, dla którego jest tak ważny, że to się po prostu wydaje diabelnie trudne. Więc 3 godziny może to było na początek za dużo, ale ustalenie sobie chociaż 20 minut i co też nam daje dopaminę, no dałem radę, dałam radę, 20 minut nie zaglądałam i to jest poczucie własnej wartości, które rośnie dzięki temu, że podjęłam decyzję, sprostałam temu zadaniu i okej, to jest ten sam efekt, tylko już bardziej zdrowy dla nas.
Ja jestem pod wrażeniem jednego fenomenu. Firmy technologiczne, i to kilka tych dużych firm technologicznych, na przykład produkujących smartfony albo oprogramowanie do tych smartfonów, postanowiły trochę odwrócić ten efekt. I to jest tak zwana higiena cyfrowa, że telefon nas informuje, że na przykład brawo, korzystałeś mniej z urządzenia przez ostatni dzień albo przez ostatni tydzień, albo czas włączenia ekranu to był o 30 minut krótszy niż w poprzednim tygodniu. To jest sposób na to, żeby też się kontrolować, żeby otrzymać informację zwrotną. Rany, to ja dziennie przez, nie wiem, 4, 5, 6 godzin mam odpalony ekran w telefonie, czyli na niego patrzę.
Tak. To znowu indywidualna kwestia, bo dla jednej osoby, o Jezu, 8 godzin przez ten raport dostajemy, 8 godzin siedzę sobie na przykład na jednej aplikacji i to powoduje, dobra, to jest za dużo, a dla drugiej osoby to będzie efekt odwrotny, 8 godzin, czyli jaką ja jestem osobą, dlaczego ja nie mam relacji i to jakby, więc to jest indywidualne, jak my odbierzemy tą samą informację.
Mhm.
To się nazywa narracja w moim języku terapeutycznym, czyli narracja jako interpretacja na to, jak nałożymy to, co zobaczymy.
Mhm.
No ale dobra, jak mamy ten raport, dostajemy, że 8 godzin przykładowo z czegoś korzystamy, to jest taki moment stop. Nie? I to jest moment refleksji, czy my coś możemy już z tym zrobić.
I tak, są te blokery aplikacji i często też w gabinecie, zresztą sama z tego korzystałam, że na początku trzymałam się tego i to był super początek, ale potem co, 3 kliknięcia w daną aplikację i znowu w to wchodzę.
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli się już nam udało na chwilę zatrzymać, to teraz warto dać sobie, bo ja nie jestem za tym, żebyśmy sobie coś odbierali. Ja jestem za tym, żebyśmy sobie coś dodawali.
Mhm.
Więc jeżeli nam ta dopamina działa, kiedy my szukamy tych informacji, to jesteśmy zadowoleni. Więc teraz zróbmy coś dobrego dla siebie, żebyśmy się cieszyli z tego. Czyli jeśli ja mam już na przykład ten telefon odłożony, bo ta 21, ja już nie, aplikacja mi coś się dzieje, to teraz wyłączę te aplikacje, to teraz ja mogę coś zrobić dla siebie, z czego ja będę czuł satysfakcję, bo satysfakcja powoduje, że też ta dopamina rośnie i rośnie nam poczucie własnej wartości.
Mhm.
Czyli jeżeli mamy na przykład, dobra, to poczytam sobie książkę i znowu nie całą książkę, ale dając sobie 2 strony, to już poczucie wartości moje urosło, więc ja będę do tego dążyła. Wszystko, co jest dobre, ja do tego dążę. Pewnie każdy z nas miał taki przykład, że chciał się odchudzić.
Mhm.
I od czego zaczynamy? Od jutra kończę ze słodyczami. A to powinno być na odwrót. Od jutra zaczynam dbać o zdrowe pokarmy, czyli dodaję, a nie odejmuję.
Racja.
Czyli jak wyłączam telefon, to nie zabieram sobie, to teraz mam karę, tylko na odwrót. Odkładam telefon, to teraz mogę zająć się czymś, co mnie interesuje. I teraz ja podałam przykład z tą książką, ale to też jest, pomyślałam sobie, Boże, teraz każdy przykład może być źle odebrany, bo czasami ludzie są tak przebodźcowani, że oni nawet nie chcą książki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Może to jest czas na przytulenie się do bliskiej osoby, może to jest czas na gorącą kąpiel albo na sport, cokolwiek, co pomyślę sobie, że jest to dla mnie dobre.
Mhm.
Ja używam celowo tego słowa dla mnie dobre, czyli w takim kontekście korzyści dla mnie, a nie w kontekście zrobię to za karę, bo ja właśnie zjadam te słodycze, to teraz to już pójdę na trening i się zakatuję.
Czy zauważyła Pani, że coraz rzadziej idziemy na spacer, idziemy pobiegać, a coraz częściej idziemy robić kroki?
<sighs> Tak, tak, super przykład. Ja też byłam ofiarą tego, że sobie kupiłam smartwatcha, który mi mówił, co ja mam robić, a ja kocham sport, więc ja w ogóle takie nagrody związane z tym, że zrobiłam kroki, to jeszcze kółka się zamykają, to już w ogóle działa na głowę uzależniająco.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
I w momencie, w którym się zorientowałam, że ja coś robię dla czegoś, czy ja cały czas angażuję myśli, to był ten moment, tak jak już widać, zegarek odłożyłam, żeby właśnie pójść na ten spacer.
Mhm.
Ja pamiętam, jak Ja sama byłam na swojej terapii i usłyszałam od swojej terapeutki, no pójdź na dwór i zobacz to drzewo. Myślę, to jakie drzewo? Co ja mam patrzeć na to drzewo? A teraz mówię swoim pacjentom dokładnie to samo. Co to znaczy być tu i teraz? Czyli pójść sobie na ten spacer i to jest na początku ćwiczenie dla mózgu, bo jeżeli my jesteśmy w tych stałych swoich rutynach, to prawdopodobnie liczę kroki, myślę o tych krokach, myślę o tym, co się stało w robocie, myślę o tym, co się stało, co będę robiła później, jaki trening mam zrobić, czyli cały czas jest gonitwa myśli. A tu życie właśnie mnie mija, nie? Tutaj jest to drzewko, tutaj jest piesek i teraz badania pokazują, że to jest forma medytacji, ten mindfulness, czyli bycie tu i teraz. I czym jest bycie tu i teraz? To jest właśnie spojrzenie na to drzewo, na tego pieska i powoduje, jaki to jest efekt, bo jakby pijemy alkohol i wiemy, jaki jest skutek negatywny. A teraz pójdźmy na spacer, bądźmy obecni i jaki jest skutek pozytywny? Cały nasz organizm się uspokaja. Układ oddechowy, krążeniowy, wszystko się zaczyna wyciszać. Ja zaczynam mieć ochotę, smaka na życie. Ja zaczynam być uczestnikiem swojego życia, a nie być tym chomikiem w tej rutynie swojego życia, a dla wielu też powinności swojego życia, no bo kredyt, dzieci, bo wakacje zaraz, bo święta zaraz, więc jakby jak ja sobie jakby, to jest proste wejść w to coś, co znam. Trudniej jest stworzyć nowe, czyli trudniej jest stworzyć nową ścieżkę neuronalną, bo to tak jak chodzi, sanki mamy, jest śnieg, jak ja będę sobie przyjeżdżała w jedną i w drugą stronę, to będzie mi bardzo łatwo przejść przez ten sam tor, a teraz jak mam przejść przez nową zaspę, stworzyć nową ścieżkę, to jest to trudne, bo niewygodnie, bo wyżej muszę nogę podnieść, bo się ubrudziłam, znaczy, albo zalałam się tym śniegiem i tak samo jest z nowym nawykiem. To nie jest łatwe, to często nawet nie jest przyjemne, bo teraz kto z nas jak pójdzie raz na spacer i ma wyjść z tego natłoku myśli, to skupienie się na drzewie czy czymkolwiek, na nagrodach, jak tutaj <laughs> jestem, czyli zauważyłam, może wydawać się trudne, bo jest to nowe, więc sukcesem jest bycie obecnym przez 5 sekund, przez 10 sekund i zauważając to, tak jak powtórzę się, poczucie dumy, poczucie tego, że ja coś zrobiłam dla siebie, powoduje, że ja to będę powtarzała, ale nie kara.
No właśnie, bo pojawia się często też dodatkowy problem. Parę osób już do tego się przyznało i to w różnego rodzaju programach telewizyjnych, radiowych, że dla kogoś motywacją był właśnie ten smartwatch albo telefon, który mierzył kroki, a potem jeszcze rysował ścieżkę GPS, a potem jeszcze pokazywał, ile spaliliśmy kalorii, a potem jeszcze pokazywał, ile długości basenu przepłynęliśmy.
Tak.
I w momencie, w którym w trakcie wykonywania pewnej aktywności na przykład padała bateria, to traciliśmy jakąkolwiek motywację, że ludzie tracą motywację, dobra, już nie pływam, bateria mi padła, nie potwierdzę tego, że spaliłem dzisiaj 514 kalorii.
Tak.
I to jest chyba pułapka jeszcze taka dodatkowa, to jest takie FOMO do potęgi, prawda?
Mhm. <laughs>
Czy nie? Czy to jest jednak dobre, bo jednak zmusza nas do regularnego wysiłku?
Odpowiem tendencyjnie, to zależy.
<laughs>
<laughs> No bo to jest tak, że jeśli to jest nasz początkowy motywator, świetnie, no to znaczy, że jakby mi zależy na tym, bo na początku jest pewnie też tak, że w świadomości mamy, że zdrowie fizyczne zależy od tego ilości aktywności w naszym życiu.
Mhm.
Że ja więc czy jak ja założę ten zegar, wyjdę na spacer, czy pójdę na basen, jak to jest dla mnie motywacja początkowa, ekstra.
Mhm.
To jakby świadomość się buduje, <laughs> powiem taką tautologię, świadomość się buduje dzięki świadomości, co oznacza, że jak ja sobie wyjdę z tego basenu, to dajmy sobie chociaż sekundę refleksji, co mi to dało.
Mhm. Mhm.
To, o Jezu, no to ciało jakieś nagle się zrobiło sprawniejsze, jakaś taka lżejsza jestem, jakaś taka zrelaksowana.
Mhm.
I jak ja chociaż poświęcę na to chwilę, żeby zastanowić się, jak ja się dzięki temu czuję, to czy na początku pewnie z tym zegarkiem będę chodziła, chodziła, ale potem on już będzie mniej istotny, bo ja będę miała większą świadomość, że mi to dobrze robi na głowę, na ciało i dzięki temu będę to kontynuować.
Mhm.
Więc nie jest źle, nie jest błędem zaczynać od tego, więc bardzo dobrze, jeżeli kogoś to zmotywuje, to korzystaj z tego. Tylko właśnie złap się na tym, że może w pewnym momencie ja tylko dla tego zegarka chodzę, to znaczy, że ja powtarzam i tu jest, i ja tutaj no nie odkryję Ameryki, mówiąc, że i tu jest potrzebna nam właśnie często terapia, ta perspektywa, że czy ja zaczynam sport, czy ja zaczynam zdrowe jedzenie, czy ja zaczynam pracę, to ten tok myślowy mam ten sam. Najlepsza, dla osiągnięć, nie?
Mhm.
To jest jakiś tam perfekcjonizm, który kiedyś był co któregoś, a teraz jest co drugiego prawdopodobnie, bo my dla tych osiągnięć, zresztą ta nasza ścieżka edukacyjna tak trochę wygląda, czyli co jest gratyfikowane?
Mhm.
Piątka, czwórka, czyli muszę coś zrobić, żeby dostać nagrodę.
Mhm. Mhm. Mhm.
I nasz mózg jest uczony od najmłodszych lat tego, żeby dostać tą nagrodę, a kiedy ring się zamyka, kiedy dostaję brawa, no to ja chcę to robić, bo czasami na mnie nie chwalą bliskie mi osoby, a czy ja się sama chwalę?
Mhm. Mhm.
I to jest też takie pytanie do Państwa, czy Wy się chwalicie? Im więcej się będziemy mogli chwalić sami dla siebie, tym większe rośnie poczucie własnej wartości, w tym rośnie taka perspektywa, dobra, zrobię to, bo lubię, a nie zrobię to, bo osiągnę.
I zupełnie na koniec, jesteśmy w telewizji biznesowej, oglądają nas osoby, które na co dzień zajmują się inwestowaniem.
To jest praca polegająca na stałym monitorowaniu informacji. Tutaj czasami ułamki sekundy decydują, czy zarobimy, czy stracimy. To jest analizowanie często wielowarstwowe, czyli wielu informacji, bo tu jest ważna i geopolityka, i sytuacja na surowcach, i jakieś komunikaty giełdowe konkretnych spółek, którymi się interesujemy.
Tak.
Masa informacji do przetworzenia. I drodzy Państwo, nie obraźcie się, ale ja mam wrażenie, że większość naszych widzów ma albo uświadomione, albo nieuświadomione FOMO, no bo to już jest taka praca, to już jest taka robota. Koniec sesji, dzwonek końcowy, spacer koniecznie?
Albo położenie się i pooddychanie. Dlaczego? Ja sobie pomyślałam, że to mogło zabrzmieć trywialnie. To powiem, jak to wygląda od strony takiej biochemicznej. To, co pan powiedział, to ja już czułam, jak napięcie mi rośnie, bo to jest takie uzależniające, bo to jest z jednej strony fascynujące, energetyzujące, a z drugiej strony bardzo mi dużo właśnie tej energii zżera, więc ja muszę gdzieś się podłączyć, żeby się naładować.
Jest. Jest.
I teraz znając właśnie te swoje reakcje, możemy na nie świadomie wpływać. Czyli po tym piku dopaminowym, po tym piku adrenalinowym warto, jakby no ciężko jest od razu zejść, no chyba że dokonaliśmy dużego deala, to jesteśmy zadowoleni, chcemy się tym radować. Straciliśmy, no to jesteśmy smutni i też próbujemy, chcemy sobie to zrekompensować. I teraz to są mechanizmy radzenia sobie. I teraz znowu pytanie, czy to mi służy? Bo jeśli ja straciłem i ja teraz muszę, nie wiem, szybko nadrobić to, albo szybko wybiegać to, to ja dalej tracę energię i nie ma tego momentu na odpoczynek, na regenerację, żeby zastanowić się, uspokoić, wyciszyć i z nową energią wejść w coś, co będzie dla mnie intratne, a nie stratne. To jest jedna rzecz, a druga sprawa jest taka, że no jeżeli działamy na takich wysokich emocjach, to pierwsza moja myśl była, a no dla takich osób to one też będą szukały, czy w sportach właśnie tej dopaminy, często sporty ekstremalne później dla nich są tylko atrakcyjne i od czasu do czasu sobie je fundując świetnie, ale budując tą regularność. I myślę, że ciężko jest budować regularność na zasadzie, dobra, wiem, że muszę to odwalić, jak tu mnie takie ciekawe rzeczy spotykają, więc na zasadzie takiego zdrowego rozsądku. Wyjdź na ten rower, wyjdź na ten spacer, porób sobie ćwiczenia oddechowe, które znowu jest mnóstwo badań pokazujących, jak wpływa to na nasz mózg i ten mózg zaczyna odpoczywać, te neurony w naszym głowie lepiej funkcjonują, to znaczy, że jak ja odłączę się na chwilę od tego, zajmę się czymkolwiek, czyli odwrócę swoją koncentrację, to te ścieżki, o których jak powiedziałam, ten przykład z tymi sankami, one się na chwilę wyciszają I ja mam szansę później znowu otworzyć ten komputer i wejść z innym nastawieniem, z inną świeżością, która spowoduje, że ja mogę się odbić od tego, co na przykład było stratne. Ja się uczepiam tego przykładu stratnego, bo myślę, że na stracie jest ciężej budować coś nowego, no bo wtedy najczęściej używamy jeszcze bardziej naszych starych mechanizmów, które mówią, to szybko, to szybko, to coś muszę zrobić. Pewnie wytrawny gracz już też wie, że no właśnie, im coś dłużej robimy, tym mniej jest to ekscytujące, bo już trochę znamy tą koniunkturę, więc co, wyłączymy ten komputer, zajmiemy, znowu koncentracja, zajmiemy się czymś innym i wróćmy z nową energią, bo ta nowa energia przy tak wysokich emocjach jest niesamowicie istotna do tego, żeby po prostu zrobić najlepiej dla siebie, czyli zrobić dobrego deala.
Mhm. Temat rzeka, drodzy Państwo, ja mogę obiecać i obiecuję już teraz, że z panią Adą spotkamy się w naszym studiu jeszcze z całą pewnością. Będziemy rozmawiać między innymi o AI w psychologii i w psychoterapii. Bardzo ciekawy kawałek biznesu i technologii. Ja bardzo dziękuję. Ada Jakimowicz, psycholożka i psychoterapeutka, była moim Państwa gościem.
Również bardzo dziękuję. Psycho, psycho, tak.
Dzięki wielkie.
<laughs> Dziękuję bardzo.